Ta, wow, haha, yo, elo, jeszcze raz mam. Tu stanę, mam. Zacząłem dziś z muzą od pisania tekstu. Nie wiem, czy to dobrze, ale zobaczyłem wcześniej, że na kompie mam już zapisane w plikach bitów pełno, co zostały bite w lipkach. Mało tego, mam też bity Luisa, Betka Tekenego, jest tu na czym się popisać. Pomyślałem na spontanie, że odbędzie się dziś granie. Nic się nie stanie, to zajawa. Muza to nie zjawa i nie zniknie. Ja nikogo nie udaję. Robiłem tu rapa i to będę robił stale dalej. Będzie głośno jak w karnawale. Służy mi ten klimat, ludzie sobie myślą, jaki ze mnie dziwak. Ludzie niech se myślą, a ja udam się na biwak. Oczywisty chill, o i jeszcze kraty piwa. Gęsty dym, dosadny ten rym, z czym koi moje nerwy, mógłbym cieszyć się bez przerwy. Na rezerwie w baku świeci lampka na tablicy. Podjadę na stację, w bagażniku mam karnistry. Zaleję od razu wachę do motorków i już będę miał z pizdy do wtorku. Te letnie popołudnia, nakręcony słońcem kwarcowy zegarek, ten gorący żar, co spływa na mnie z nieba, parzy tak mocno, jakbym robił grzanki z chleba. Jedynym ratunkiem się wydawać tylko. Może schowam się w piwnicy i zajmę się muzyką. Nic specjalnego, ale daje taki efekt, że mnie to tak jara, jakbym jarał skręty z bletek.